Ta polityczna debata była totalnym zaskoczeniem. Rozmowa, która miała być rutynowym wywiadem, bardzo szybko zamieniła się w pokaz politycznej demolki. Krzysztof Bosak wszedł w temat bez wstępnych uprzejmości, a każde kolejne pytanie tylko przyspieszało tempo wymiany zdań. Zamiast standardowej linii narracyjnej pojawiły się niewygodne fakty, logiczne kontrargumenty i precyzyjne riposty. Redaktorka, kojarzona z przekazem bliskim rządowi, próbowała przejąć inicjatywę, ale z każdą minutą było coraz trudniej. W powietrzu czuć było nerwowość, bo rozmowa zaczęła iść w zupełnie nieprzewidzianym kierunku. Zaczynajmy.
7 osób i 30 organizacji. Czego można się po tym wysłuchaniu pana zdaniem spodziewać, oprócz tego, że będzie bardzo długo trwało?
No, jeden dzień to nie jest bardzo długo. Myślę, że jak na tak poważne kwestie zahaczające o życie, śmierć, etykę lekarską, organizację systemu ochrony zdrowia, to jeden dzień, po 2 minuty tam prezydium postanowiło, że będzie na wypowiedź i chcą to załatwić w jeden dzień.
No 300 osób.
Ja myślę, że należy się spodziewać ogromnej różnorodności opinii, bo są ludzie, którzy są za życiem, są ludzie, którzy są za zniesieniem prawnej ochrony życia dzieci nienarodzonych, są tacy, którzy uważają, że aborcja powinna być szerzej dopuszczalna i tacy, którzy, że nie powinna być w ogóle. I po prostu ci wszyscy ludzie mają też różne doświadczenia. Część z nich pracuje w ochronie zdrowia, część z nich pracuje w instytucjach zajmujących się rodzicami, dziećmi, kobietami w ciąży.
Więc akurat dobrze, że się wysłuchanie publiczne odbędzie, z tego względu, że poznamy różne...
Ja myślę, że jak ktoś to posłucha, to będzie mógł się bardzo dużo dowiedzieć. Ja osobiście sam umieściłem w mediach społecznościowych apel, że jeżeli ktoś ma coś do powiedzenia w tej sprawie, to niech się zapisuje, niech bierze udział, dlatego że my mamy nadmiar w kwestii aborcyjnej dyskusji politycznej, a niedobór dyskusji ludzi, którzy pracują w ochronie zdrowia, a tam się odbywają często sytuacje dramatyczne. Na przykład jest dziecko zgłoszone do aborcji jako z wadą, a w trakcie aborcji okazuje się, że ono jest zdrowe, a położna musi przy tym uczestniczyć. No i pytanie, co to jest?
Błąd lekarski?
A może już morderstwo? No i moim zdaniem musimy sobie postawić takie pytania, prawda? Dlaczego my jako podatnicy mamy coś takiego opłacać? Czy pani redaktor wie, że te aborcje tak zwane eugeniczne, czyli dzieci podejrzanych o wady, bo nikt tego nie musiał udowadniać, nie były w ogóle sprawdzane? Czy one faktycznie, te dzieci miały te wady?
Nie no, są przecież medycyna jest tak rozwinięta, że
Ale ja mówię o procedurze sprawdzenia, pani redaktor. Chodzi o to, że jeżeli nie trzeba czegoś sprawdzić, to się nie sprawdza. A jak się czegoś nie sprawdza, to to rodzi nadużycia.
no, w wielu dziedzinach życia może dochodzić do nadużyć właśnie takich, że jeżeli ktoś chce ominąć prawo,
No i tutaj mieliśmy moim zdaniem prawo, które systemowo sprzyjało nadużyciom.
no i chodzi o to, żeby teraz wypracować takie prawo, żeby nadużyciom nie sprzyjało.
A to zależy komu, dlatego że siły lewicowe i proaborcyjne proponują, żeby można było po prostu każde dziecko pozbawiać życia. Po prostu dlatego, że ktoś tak uważa. No i moim zdaniem to jest podejście nieludzkie, niehumanitarne.
No, Konfederacja jest dokładnie po przeciwnej stronie. Czy uda się wypracować?
My uważamy, że każde życie powinno być chronione prawnie, o ile nie zagraża innemu życiu. Czy jeżeli życie, zdrowie mamy jest zagrożone, wtedy powinno Powinno mieć pierwszeństwo ochrona życia, zdrowia mamy przed dzieckiem, natomiast jeżeli życie i zdrowie mamy nie jest zagrożone, to nie ma powodu żadnego, żeby znosić prawną ochronę życia dziecka. To jest...
Uda się wypracować taki wspólny mianownik w tej komisji?
Nie sądzę. Nie sądzę. Ci, którzy dążą do zniesienia prawnej ochrony życia dzieci, są bardzo okopani w swoich poglądach, bardzo uparci. Oni odmawiają w ogóle uznania, że rozwijające się dziecko w okresie prenatalnym jest człowiekiem. Oni używają różnych sformułowań typu pasożyt, zlepek komórek, płód, zarodek. Te dwa ostatnie akurat są poprawne od strony biologicznej czy medycznej, natomiast zdradzają pewien brak wrażliwości. Prawda jest taka, że nauka mimo że jest bardzo rozwinięta,
Ta druga strona mówi, że wy nie macie tej wrażliwości, więc takie właśnie wzajemne przepychanki.
no, trzeba przeanalizować każdy argument. Trzeba przeanalizować każdy argument i ta druga strona jakby uważa, że tutaj interes czy dobro kobiet nie jest w wystarczającym stopniu chronione, czyli mam i ich interes, jeżeli chodzi o kwestię ochrony zdrowia. Ja uważam, że ten argument jest częściowo słuszny, bo rzeczywiście prawa pacjentek często są łamane, tylko że strona proaborcyjna nie przedstawia żadnych sposobów na rozwiązanie tego. Przypomnę, że w pandemii na przykład, gdzie dochodziło do patologicznych absolutnie przypadków, jak na przykład niektórym kobietom kazano rodzić w maseczkach albo nie udzielano pomocy, bo miały testy pozytywne, co później okazało, że te testy nie były zbyt wiele warte, ale jednak były podstawą do niedziałania prawidłowego przez ochronę zdrowia, to my mieliśmy zespół, który robił interwencje w szpitalach, a strona proaborcyjna kobietom, które chciały normalnie swoje dzieci urodzić, nie miała zbyt wiele do zaproponowania, bo ich interesuje aborcja, a nie urodzenie zdrowych dzieci.
Czyli z Konfederacją można rozmawiać, jak się okazuje, na temat aborcji.
Można i trzeba. Przecież zespół do spraw opieki okołoporodowej założyli w poprzedniej kadencji nasi posłowie i w tej chwili również go prowadzą.
Trzeba.
Przypomnę, że przewodniczącą tego zespołu jest Karina Bosak, moja żona i również posłanka Konfederacji. I my cały czas działamy w tych obszarach. Został zgłoszony i wypracowany w tym zespole w tej chwili projekt na rzecz mam wcześniaków. I tą samą rzecz zapowiadała Lewica, natomiast tutaj projekt poselski został przygotowany szybciej i sprawniej niż ten, który rząd, mając do dyspozycji wszystkie służby prawne rządu. Więc moim zdaniem jakby można argumenty, konkludując ten wątek, można argumenty jakby odwracać w obie strony i w obu kierunkach jest dużo do zrobienia.
Trzymamy kciuki za tym, żeby ta komisja pracowała bez emocji, prawda, żeby wszystkie...
Natomiast uważam, że żaden argument nie uchyla prawa do życia, dlatego że nasze prawa pacjenta, nasze prawa obywatelskie, wszystkie są wtórne wobec tego, że żyjemy, że nasze życie jest chronione. I w tej chwili mamy paradoks w systemie prawnym, o którym mało kto wie, a mianowicie, że prawo do życia bywa słabiej chronione niż prawo majątkowe, dlatego że prawo cywilne chroni prawo majątkowe już dziecka przed narodzeniem. Natomiast jego prawo do życia może być chronione słabiej. To jest paradoks. System prawny musi się składać z norm, które tworzą komplementarny system i nie możemy na podstawie swojej własnej opinii czy jakichś rozbujanych emocji społecznych doprowadzać do destrukcji w imię własnego widzimisię.
I miejmy nadzieję, że ta komisja będzie spokojnie, merytorycznie pracować.
a nie będzie tam przerzucania.
Jestem pewien, że członkowie prezydium tej komisji specjalnej zatroszczą się o to, żeby to wysłuchanie publiczne przebiegło po prostu w odpowiednim porządku, a każdy będzie mógł wyciągnąć wnioski z wypowiedzi, które usłyszy sam. I jakby nie potrzebujemy, żeby wszyscy się ze sobą zgadzali, natomiast element dyskusji, żeby wybrzmiały różne poglądy, oceniam bardzo pozytywnie.
Panie marszałku, czy ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa trafi teraz do kosza pana zdaniem? Tyle już zwrotów akcji w tej sprawie mieliśmy.
Znaczy, wydaje mi się, że ona jednak musi przejść proces legislacyjny do końca, czyli jeżeli mamy teraz poprawki senackie, no to one będą głosowane w Sejmie.
No miały być wczoraj głosowane, tylko głosowane nie były, ponieważ środowisko sędziowskie zgłosiło swoje, nazwijmy to, uwagi.
No, trzeba te uwagi przeanalizować. Natomiast jeżeli to miałyby być uwagi polegające na tym, że komuś się nie podoba to, że sędziowie nie będą podzieleni na dwie kasty, z których jedna będzie mieć więcej praw, a druga mniej, to ja bym nie nazwał tego uwagami środowiska sędziowskiego, tylko nazwałbym to uwagami części środowiska sędziowskiego, która liczyła na to, że będzie uprzywilejowana, a okazuje się, że sędziowie wszyscy będą mieli te same prawa. Ja uważam za...
Czyli pan jest za tym rozwiązaniem, które wyszło z Senatu, właśnie znowelizowana ustawa, która nie eliminuje tak zwanych neosędziów, sędziów powołanych po 2017 roku.
No to jest jedyny konstytucyjnie dopuszczalny wariant. Nie mamy w konstytucji żadnego przepisu, który by umożliwiał podział sędziów na dwie kasty. I jakby jestem zdumiony, że komuś się w ogóle wydaje, że tą publicystykę o tak zwanych neosędziach może przekształcić w materię ustrojową, czyli ustawową. To jest naprawdę dziwne. Pokazuje jakieś oderwanie od rzeczywistości. Trzeba by dokładnie przeanalizować, kto formuje te głosy i sprawdzić, czy to są jeszcze sędziowie, czy to są już politycy.
Czyli gdyby to pan decydował,
Ja jako polityk nie idę tak daleko. Na przykład mi się bardzo nie podoba, że w sądownictwie ciągle pracują ludzie dobierani przez PZPR i komunistyczne służby. Natomiast przypomnijmy, że hasło dekomunizacji wymiaru sprawiedliwości w zasadzie w tej chwili jest w debacie nieobecne. Moim zdaniem, jeżeli byśmy chcieli podzielić sędziów na jakieś grupy i zróżnicować podejście do nich, to pierwszy podział powinien być taki, że powinniśmy inaczej traktować tych, którzy byli powołani w państwie niedemokratycznym i sądzili jeszcze przed 89 rokiem, bo wiadomo, że wówczas służby specjalne komunistyczne kontrolowane przez Sowietów miały dominujący wpływ na dobór kadr, a inaczej tych, którzy byli powoływani w trzeciej RP, niezależnie kto rządził. Natomiast pomysł taki, że będziemy uznawać wszystkich sędziów z okresu, kiedy Polska nie była państwem demokratycznym, kiedy sędziowie przyklepywali wyroki wsadzania ludzi do więzienia za poglądy albo kryli służby, które zabijały kogoś za poglądy, za działalność opozycyjną, bo były takie przypadki niestety. A będziemy gorzej traktować sędziów powołanych przez prezydenta Dudę, to jest dla mnie tak głęboka niedorzeczność, no, że przyznam szczerze, jestem zdumiony, że ktoś wychodzi na forum publiczne i formuje taki pogląd. Natomiast niech nazwiska tych, którzy te poglądy formułują, się przebijają, niech zostaną zapamiętane i ocenione przez opinię publiczną.
czyli pana zdaniem ustawa powinna szybko do Komisji Sprawiedliwości trafić.
My w Konfederacji uważamy, że po prostu każdy sędzia, może tak, każdy sędzia powinien mieć te same prawa, jeżeli chodzi o te procedury wyborcze.
Natomiast jeżeli ktoś został w sposób bezprawny, czy wadliwy, czy błędny powołany do stanu sędziowskiego, to należy ten przypadek indywidualnie ocenić i ewentualnie w sposób praworządny taką decyzję no, odwrócić.
Powinna być weryfikacja.
Natomiast to musi się odbyć w sposób praworządny, a nie na przykład opinią, którą opublikuje na stronie internetowej Ministerstwa Sprawiedliwości, tylko musi być uchwalona odpowiednia ustawa. Ustawa podpisana przez prezydenta, więc to by wymagało na dobry początek rozmów z prezydentem.
Rozmowy rząd z prezydentem prowadzi w tej sprawie.
No nie w sprawie uchylania nominacji sędziowskich.
Finał rozmowy nie pozostawił wątpliwości, kto tego dnia dyktował warunki. Bosak konsekwentnie zamykał kolejne wątki, zostawiając niewiele miejsca na kontrę czy ucieczkę w ogólniki. Redaktorka coraz częściej reagowała emocjami zamiast argumentami, co tylko pogłębiało wrażenie, że kontrola nad rozmową została stracona. Ostatnie minuty programu były już bardziej próbą dotrwania do końca niż realnej polemiki. Niezależnie od ocen politycznych. To nagranie pokazuje moment, w którym medialna narracja pęka, a widzowie dostają coś, czego się nie spodziewali. I właśnie dlatego wiele osób określa to starcie mianem zaorania roku. Daj znać, jak ty oceniasz to spotkanie.